Motywem muzycznym z filmu Pianista oraz tradycyjnymi fanfarami rozpoczęto galę Świętokrzyskiej Wiktorii. W ten sposób już po raz ósmy samorząd województwa wyróżnił najlepsze samorządy, przedsiębiorstwa oraz osobowości minionego roku. Wyróżnienia oraz statuetki wręczono podczas uroczystości w Filharmonii Świętokrzyskiej.
Ta idea nagrody jest właśnie taka, żeby niekoniecznie uznawać tylko tych tak zwanych celebrytów, a których na co dzień możemy w mediach zobaczyć, ale również ludzi, których wysiłek ma taki organiczny, pozytywistyczny charakter. Tak jest w przypadku naszych nominowanych i laureatów. Cieszę się, że idea Wiktorii już po raz ósmy um, przyznawanej jest w dalszym ciągu aktualna i że niesłabnącą popularnością cieszy się ta nagroda.
Za budowanie silnego wizerunku gminy, stwarzanie dogodnych warunków do rozwoju gospodarczego oraz liczne inwestycje służące obecnym i przyszłym mieszkańcom, nagrodę otrzymała gmina Morawica, która wśród wyróżnionych znalazła się już po raz szósty. Tym razem pokonując gminy Sitkówka Nowiny, Daleszyce, Bieliny oraz Połaniec.
Przez te sześć lat trzymaliśmy bardzo wysoki poziom, dlatego że być nominowanym to jest też ogromne wyróżnienie, no ale oczywiście ta nagroda jest w tym momencie najważniejsza. Jest to docenienie naszej pracy, naszych mieszkańców, naszych radnych, naszych, naszych organizacji pozarządowych. Uważam, że gmina to na, tak naprawdę to są ludzie i wszystkie sukcesy zawdzięczamy im.
W kategorii przedsiębiorczość nagrodzono firmę Effector, producenta elementów aluminiowych oraz stolarki okiennej i drzwiowej z Włoszczowy. Firma jest nie tylko jednym z największych pracodawców w regionie, ale też od lat aktywnie wspiera sport, sponsorując kieleckich siatkarzy. Zwyciężyła ze słynną Stadniną Koni w Michałowie, buskim niepublicznym przedszkolem artystyczno-językowym Słoneczko, grupą Polskie Składy Budowlane oraz hutami szkła gospodarczego Tadeusz Wrześniak.
Świętokrzyska Victoria jest dla mnie szczególnym wyróżnieniem, jest zwieńczeniem dwudziestu kilku lat pracy i wysiłków, jakie wkładamy każdego dnia w tworzenie rzeczywistości tej zawodowej, i, ale również i tej budowania wizerunku tego społecznego, środowiskowego firmy, promowania regionu.
Osobowością dwa tysiące piętnastego roku został ksiądz Jan Oleszko, rektor klasztoru pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza na kieleckiej Karczówce, która pod jego przewodnictwem wypiękniała i stała się miejscem spotkań, dyskusji oraz wydarzeń artystycznych. Jak podkreślał, tegoroczna nagroda okazała się dla niego wielkim zaskoczeniem.
Jako ksiądz nie oczekuje się, nie powinno się nigdy oczekiwać Jakiejkolwiek zapłaty bądź jakiegokolwiek dziękczynienia. Robi się po prostu, bo można by powiedzieć, takie jest powołanie.
Obok laureata wyróżnieni zostali Aleksander Staniszew, profesor oświaty oraz mistrz i popularyzator wschodnich sztuk walki, Grzegorz Pańtak, solista oraz wicedyrektor Kieleckiego Teatru Tańca, Mirosław Pawlak, polityk oraz prezes Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, a także Henryk Dłużewski, społecznik i twórca najsłynniejszych pomników w Kielcach i regionie, który w tym roku skończy sto lat. Galę zakończył występ Hanny Stach z zespołem przy akompaniamencie Orkiestry Filharmonii Świętokrzyskiej.